Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z gry Pokemon Emerald Theta Nuzlocke oczywiście. Dzisiaj lecimy dalej sobie naszą historią. Jesteśmy w Forestry Town, a ja troszeczkę potrenowałem chyba Pokemony. Wolverine, e, poke, e, oczywiście, co miałem mówić, czterdziesty piąty level, ataki dalej takie no, o, mech. E, mamy oczywiście naszego Kiśla, czyli Mismagiusa, on to akurat naprawdę fajnie, statystyki, specjalny def, piękna sprawa. Jeżeli chodzi o Pelipera, <laughs> ktoś zauważył, że go nazwałem Mew, a ja nazwałem Mew jako że facet, a nie Mewa. Aha, okazało się, że przecież to jest Mew jak Mew, czy <laughs> lege-, legendarny Pokemon z regionu Kanto. Dobra, no Pelipper tu jest na razie, no bo jest. I mamy także naszego Szpero, czyli Empoleona na czterdziestym piątym levelu. E, Scratch Peck w Surf Steel, e, Steel Wing. Też fajny specjalny atak, specjalna obrona. Mhm, teraz mamy naszego yy, Lizarda. E, jeszcze nie skończyliśmy. Oczywiście też piękne statystyki Lizarda, jeżeli chodzi o czterdziesty piąty level. Taki sam atak jak specjalny atak def specjalny. X-Scissora się nauczył ogólnie. No teraz ma fajne, naprawdę fajne ruchy. X-Scissor, Slam, Dual Chop, Leaf Blade, naprawdę świetne ruchy. No i Charizard, y, oczywiście Fly, Dragon Rage, Flame Burst i Slash. I też piękne statystyki, wszystkie powyżej stu. Więc dobra, e, no to co? Idziemy sobie dzisiaj chyba na salę, tak? E, czekajcie, ja mam jakieś itemsy takie, żeby sobie na przykład... A, mam super potion. A mam pokebole? E, e, mam dwadzieścia Great Balli, spoko. A może powchodźmy do tych domków, bo ostatnio sobie nie sprawdzaliśmy w tym bambusowym. A, czy ktoś chciał... Yy, yy, Wolbita, żebym ja ci dał... Czy żebym ja dał Wolbita, ona mi da plusla. Więc w sumie to mógłbym mieć i tego, i tego Pokemona w sumie, ale... Dobra, right. Nie wiem, jak to się przechodzi. Ej, dostałem T M dziesięć. A T M dziesięć to? Co to za T M? T M dziesięć. Hidden Power! Już mam Secret Power. Czemu ja tego jeszcze nikogo nie nauczyłem? Każdy się dał, nauczyłem to po, e, później, jeżeli... W sumie mogłem to nauczyć mojego... O, to fajnie, te, te klatki skaczą. E, mógłbym w sumie nauczyć, e, jak on się nazywa? Tak, Steven. E, oczywiście... A co, co tak? E, mógłbym nauczyć <laughs> Hide, e, Secret Powera mojego Zoroarka, tak? O, tu masz Wingula. E, poleciał. Gdzie on jest? Halo. Czekajcie, taki trochę zakręcony jestem, nagrałem to z rana. A ty co tutaj robisz?
Mhm. O, jeszcze tutaj coś mamy, jakiś domeczek. A to jest chyba sklep, tak? O. Tak, bo mi to jest potrzebne. A ty co sprzedajesz? <laughs> Oni krzesła sprzedają naprawdę. Tam te stoły, te krzesła. Dobra, idźmy tutaj. O, i tam jest sala. Jak tam dojść? Jak dojść do sali? Halo. Czekajcie, bo tu muszę to sprawdzić. Jak tam dojść do... A jest tu? A je, jakiś ślepy jestem. Czekajcie, nie mogę tu przejść. Halo. Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Spoko. O, droga sto dwadzieścia, tutaj możemy złapać Pokemona. Ale wcześniej walka, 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 walka. Kirla. Eee, knock off. Wiem, ktoś mi powiedział, że knock off. Ja wiem, moi drodzy, ja wiem, że knock off, a nie knock off, ale ja zawsze tak wolę i lubię angielskie słowa prze, yy, zmieniać, tak, i mówię po polskiemu, tak jak się czyta. To co, łapiemy Pokemona? Łapiemy! Pidgeotto! Nie mieliśmy oczywiście Pidgeotto. To co? No to Screech. Oh my fucking... <laughs> Jeden H P mu zostawiliśmy, nie? Myślę, że nawet Pokebola się złapie. Ej, nie złapie się Pokebola. No, mamy Pidgeotto. No jakby cię to nazwać Pidgeotto, to mój... Chociaż Pidgeotto ma szansę wbicie na składu, nawet może prędzej niż Pelipper, bo Pidgeotto naprawdę fajny Pokemon. Nazwę cię może... Hmm, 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 hmm. Hmm, hmm, hmm. Jakby cię tutaj nazwać? Eee, nazwę cię Mateusz. Nie pytajcie, dlaczego <laughs> Mateusz. E, u, Mateusz, będziesz Mateusz, <laughs> po prostu. E, będziesz e, Pidgeotto Mateusz. A z wami się walczy? Tak, z wami się walczy, jeżeli się was tylko zapyta. Skąd jest ten Pokemon? On jest unowy, tak? Jestem niemalże tego pewien, że on... I Porygon dwa. Jestem niemalże pewien, że on jest unowy. Kurde. Ale one nawalają. Też, że Psybeamem. Eee, Murkrow. A wiecie co, Wolverina zmienię, bo on niby nie ma mało H P, ale jednak. Tego H P o... Eee, użyjmy może tak.
E, nie Flya, tylko Flame Bursta. Spal może tego Stavsbooka. Aha, ty, a rzuć może. Dobra, muszę tutaj sprawdzać, co się dzieje, żeby, żeby się nie, żeby się nie zajebał w akcji, nie? O co chodzi. Żeby się nie zadupcył w akcji, nie wiem, tak. Say what? Aha, dobra. Czekajcie chwilę. Dobra, moi drodzy, nie wiem, co się stało, miałem jakiś błąd. Jeszcze raz tutaj wróciłem, dobrze, że daleko nie, <clears throat> nie do-, zaszliśmy. Pamiętajcie oczywiście, aby zostawić łapeczkę w górę. Boję się, że znowu może się to samo stać. A więc na te błędy zostawcie łapeczkę w górę, tak? E, za to, za to, że to się takie dzieje, błędy. Może jak zostawicie łapeczkę w górę, to emulator będzie lepiej działał, tak? E, na pewno przecież tak będzie. Ale czemu tu nie mogę zejść? Kurde, no coś mi tu blokuje cały czas. Czy ja już wiem, co mi blokuje, bo sobie już przypomniałem. Skiploom. Nie chcę Skipluma. Dobra, chodźmy tutaj. Jest Steven! Cześć Steven! Hi, Myhl! Tak, oczywiście. Mhm, są takie obiekty, które są niewidzialne. Co? Aha, do, dobra. Jest, ja już myślałem, że on chce ze mną walczyć. Oczywiście jest to e, Kaklion. Czy Pokemon typu normal-, normalnego, ale no zostaw pierwszy. Zresztą tu już złapaliśmy Pokemona na tej drodze, więc... Tak, i teraz on nam daje Devon Scope'a i my tym samym... I odleciał oczywiście na swoim Pokemonie. On oczywiście ma tego potężnego swojego Metanga. O, tu można było Fluffiego spotkać. Fajnie, elektrycznego Pokemona w sumie bym chciał. Jest, chcę użyć Devon Scope. I chodź tutaj, ty Kaklionie, ty zasrany, ty. De, knock off. I Nest Ball, dobra. Nie wiem, zbagowało się, jak zawalczyłem z tamtą parką. Teraz jak drugi raz szedłem, to już z nimi nie walczyłem, dlatego troszeczkę moje Pokemony mają y, inaczej, jeżeli chodzi o level. A to nie mogę biegać po tych tratwach, lol. Dobra, wiecie co, moi drodzy, oczywiście idziemy na salę. Myślę, że jestem gotowy, mając czterdzieste piąte levele. Tam Pelipper troszeczkę niżej. Oczywiście tu sala jest typu latającego. Nie mam na typ latający, nie mam nic, nic, nic poważnego. Tak, sala jest typu latającego, wiem o tym. <laughs> Więc... O, on sobie po prostu uciekł, dobra. A ciebie mógłbym sobie złapać, bo jesteś z miasta. Halo! Halo, co tu się stanęło? Czekajcie, bo to trzeba zrobić. Pyk, pyk, pyk. Tak. Mhm. No i teraz muszę zrobić sobie e, jeszcze raz Pokemon. I powinno działać, tak, działa, jest, haha, widzicie, taki triks. Jeżeli nie działa wam, no to musicie zapisać w grze, a następnie zrobić sobie, e, jakby to powiedzieć wam, restart. Jeżeli gracie na e, Visual Boy Advance, to po prostu klikacie restart, a jeżeli gracie na No G B A, tak jak ja, no to po prostu klikacie sobie Mm, jakby to wam powiedzieć... Yy... O, Skarmory. Yy, po prostu klikacie sobie, jeszcze raz włączacie sobie tą grę. Więc dobra. Mm, Flame Burst, spalony, Skarmory. Dobra, pierwszy fat... Żebym się tutaj nie po... popierdzielił. O kurde, nie tak. Tak, dobra. Podwójna walka? Nie, nienawidzę. O kurde, aż sześć Pokemonów mają razem. Skyplum i Swablu. Dobra, Swablu zaatakujemy knock-offem, a Swab, a Skypluma zaatakujemy Hexem. Dobra, to jednak tyle, że te Pokemony są naprawdę na niskim poziomie, dlatego one tak szybko opadają. Mm, pyk. E, dobra, Pidgeotto, też masz Pidgeotto. Nie wiem, czy właśnie sobie nie zmienię Pelipera na Pidgeotto. Jakoś nigdy chyba nie trenowałem Pidgeotta. E, na pewno nie w poprzednich wersjach, w której grałem. Chyba tego nie trenowałem, bo, bo bym pamiętał, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje. Czekajcie, teraz... Yy... Tak. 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 Tak i tak. O, widzicie! O, bez żadnych, bez żadnych tutoriali to jest to. Yy, jest, jest jednak moc, nie? Jest jednak ta moc. Ale są wszystkie latające, to jest to. I te Pokemony tutaj... O, Xatu. O, co tu akurat tak? A tak, Dudo. O, zaatakujcie tego Dudo, nawet nie wiem, czy tam go atakować. O, Pelipper! Hehe. Oczywiście za chwilę sobie wrócimy do wyleczenia Pokemonów. Bo tu za chwilę już będzie Winona, o której nam tam wspomnieli. O, Vullaby. On jest też ciemność. Eee, hmm. Pokemon typu ciemność. A, może Lizard, dawno nie walczyłeś. Pokażmy im ich Scizor. To nie jest dobry pomysł. O kur... Dlaczego ja użyłem... Nie, ja to zmienię, bo ja boję się, że on tak nagle jakimś atakiem przecież zaatakuje. Yy, oczywiście... Jak to się nazywa? Yy, latającym. No i będzie przecież po mnie. Yy, nie tak. Muszę iść tak, tak. Yy, nie tak. Hmm. Aha, to muszę sobie dobrze zostawić. O, dobra. Jest jednak. E.
Tu już jest Winona. Oczywiście ja sobie jeszcze skoczę do Pokecentrum leczyć Pokemony, bo zawsze te ataki, żeby były... Na pierwszy rzut weźmiemy naszego Pokemona e, Wolverina, niech walczy on jako pierwszy. Myślę, że tutaj przynajmniej nie powinno być Pokemonów, które będą super efektywnie działać na Wolverina, bo, bo on jest w końcu ciem... O nie, nie chcę wchodzić do waszego domu. E, on jest ciemność oczywiście, ten... Myślę, że powinniśmy sobie poradzić z Winoną. Nie powinno być... E... Ojeju, znowu naprawdę to samo. Czekajcie chwilę, znowu wam pokażę, jeżeli ktoś na przykład nie widział, dajemy save, zapisujemy w grze, nie możemy zapisać sobie jako osobno. No i ja teraz daję sobie tak, tutaj teraz dźwięk się wam wyłączy. Dobra, bo moi drodzy, jestem. Yy, kiedy chciałem wam pokazać, jak to się robi, wywaliło mi, w ogóle kliknąłem sobie nie to i wyłączyłem sobie grę, więc sorry. Więc zapisałem, wszystko lecimy, mamy wyleczone, oczywiście Pokemony są zdrowe, bo, bo jeszcze przez chwilę musiałem gdzieś pójść i zapomniałem sobie, co w ogóle tutaj robiłem. Yy, nie tak, tylko tak, tak. Dobra, więc mam nadzieję, że za chwilę pójdziemy na liderkę. Yy, czekajcie, bo chwilę się, na chwilę się wybiłem z rytmu i to nie jest dobre. Yy, nie tak, bo muszę najpierw tamto przewrócić. To nie jest dobre, bo się wybiłem z rytmu i teraz tak w sumie to nawet nie wiem, yy, na czym ja stoję. Aha, idziemy na liderkę, dobra. Yy, liderkę tak, bo to jest Winona. I dobra, lecimy, chodź, chodź Winona, chodź, chodź, chodź. Już mam cię gdzieś, oczywiście latające Pokemony. Yy, Swillow, Nogow. Dobra, używaj te hiperpotiony, żebyś teraz je wykorzystała, żebyś nie miała później Vespiquen. Mm, oczywiście typ robaczy, więc może niby smok. Niby smok, może mu się uda. Oczywiście, niby smok. Pelipper, no tu może zmieńmy. A niech może będzie kisiel. Użyłbym... Użyłbym pewnie mojego... E, oczywiście Lizarda, ale boję się, że może mieć jakiś e, atak typu... Oczywiście latającego, a nawet nie boję się, tylko wiem... Nie, czemu ja użyłem Wolverina? Dlaczego ja to użyłem? Jeju, niby smok, chodź tu. Wiem, że teraz sobie stracisz życie, ale no, miałem użyć... Nie. I Tropius, dobra, Tropius. Oj, nie padł na hita. Dobra, ale przynajmniej wykorzystała tym samym jeszcze jednego tego. I Altaria. Slash. O kurde. Nie, nie, nieźle, nieźle ta Altaria bije. Nie, Dragon Dance! Oj, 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 oj. Przejmij. Kurde no. Mm-hmm, to nie jest dobre, uwierzcie mi, moi drodzy, że to nie jest... Nogow. Kurwa, Wolverine! Nie! Nie! Ja wiedziałem, że to się jak się tak skończy, bo to się musiało tak skończyć. Bo już naprawdę nie wiedziałem, co mam teraz zrobić. Scald. Earthquake. Ona używa Earthquake'a. No co za pimpa. Ona mnie teraz zabije, tak? Nie, nie zabije mnie. Earthquake'iem mnie nie zabije.
Zabiję ją. Zabiję tą Altarię. Dobrze jest! Ale nie, kurwa, straciłem yy, mojego Wolverina. No nie. Dlaczego? Dlaczego Wolverine? Aerial Ace. No dobra, przynajmniej będzie fajny ruch. <laughs> Nie, dlaczego Wolverine? Jeden z lepszych Pokemonów. Zoroark, mój kochany. Scott. Tak, pokonałem. Wali mnie to. Ja straciłem mojego Wolverina. Fuck you. Kurwa. Aaaa. Oczywiście nie, bo nie mogę uleczyć mojego Wolverina. Dlaczego ja to zrobiłem? Znaczy jak uleczyłem, ale muszę go zdepozytować. Wolverine! Jesteś przecież byłeś tak dobrym Pokemonem. Byłeś z nami od początku! Jako jeden z niewielu siódmy Pokemon, który jest w... Znaczy, znaczy oczywiście oprócz tych dwóch, no bo one zostały złapane yy, ten... A ktoś mi też mówił, że Zigzagoon został złapany na tej samej drodze co... E, nie, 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 nie Withdraw Party. E, dobra. E, czekajcie, najpierw sobie sprawdzę, gdzie został złapany Porygon. Na drodze dwadzieścia, na drodze sto dziewiętnaście. A czekajcie, jeszcze sobie muszę wziąć jakiegoś Pokemona. A czekajcie, bo jak ja sobie zapisałem, to ja nie złapałem żadnego Pokemona na tamtej drodze. Pamiętacie na początku? O kurde. <laughs> Bo tak, bo przecież mi się wtedy w, y, gra skraszowała. Ale takie to są Pokemony w boksie. Tak, ktoś mówi, że same niebieskie, ale teraz dołączył Infernape i Wolverine. No nie. E, czekajcie, bo ja tam Zigzaguna y, wsadziłem. Może go na razie zdepozytujemy, ale wcześniej sprawdzimy, czy on też został na... Nie, on Zigzagoon został złapany na drodze sto osiemnaście, więc nie są z tej samej drogi, co... Chyba wiecie co, ja spróbuję... <laughs> Teraz chyba jednak będziemy musieli Torchika włożyć do tej drużyny, jako żeby mieć tego ognistego Pokemona. <laughs> Widzę, że jednak do, do tego wszystkiego doszło. Dobra. Chodźmy i spróbujmy oczywiście złapać Pokemona tam dalej na tej drodze. Tutaj sto dwudziestej, bo tutaj mieliśmy do złapania, z tego co ja pamiętam, wtedy był Pidgeotto. Teraz jest Fluffy, no i teraz nie wiem co zrobić. No dobrze, złapiemy pierwszego Pokemona po zapisie i tyle. Jeżeli przeżyjesz Paybacka, powinieneś przeżyć Paybacka, dobrze. To złapiemy Fluffiego. No w sumie bardziej chciałbym <laughs> Fluffiego niż, yy, niż oczywiście Pidgeotto. Dobra, mamy Fluffiego, którego nazwiemy Owieczka. O, to jest yy, facet. To jest będzie baran. <laughs> P A R A N. No nie, no straciłem Wolverina. Później zapomniałem o tym, że tutaj złapałem Pokemona. E, tylko że no oczywiście nie mam go w ogóle w boksie, bo oczywiście przecież zapisywaliśmy tam wcześniej, bo się skraszowało. Ja, jaki odcinek naprawdę fatalny. No, nie, no zdobyliśmy przynajmniej odznakę, chociaż tyle, tak? Dobra, Fluffy zostanie już w drużynie, o, Baran zostanie w drużynie. Eee, ten Pelipper jest, to tak niezbyt... Yy, yy, ten, zobaczymy, co z tym Pelipperem będziemy też robić. Raczej zamienię Pelipera na Torchika, tak mi się coś wydaje. No i tego Torchika będę musiał wytrenować. Yy, Vigoroth. Dobra. Idziemy oczywiście sobie dalej. Yy, o, i to idziemy. Aha, my teraz się udajemy do następnego miasta, tak? Udajemy się do miasta Lilycove. Ten odcinek w sumie ma ile teraz minut? Nawet nie wiem, bo musiałem przerwać nagrywanie, bo mi się wszystko skraszowało, więc w sumie nie wiem, ile ten odcinek ma minut w tym momencie, a to nie jest dobre. Uwierzcie mi, że to nie jest dobre, moi drodzy. Ojeju, ile tu walk. Dobra, zobaczę z wami tą podwójną walkę. Castform? Dobra, użyj tak, ale ty się zmienimy w... E, Mewtwo się <laughs> zmieni na niby smoka. Ja pierdzielę, co tu się od Janie Pawliło? Co to w ogóle było? Dlaczego? Ja zapomniałem, że przecież... Jest... Jak ja nie myślę po tej stracie teraz mojego... E, nie wiem, czy... Mojego kochanego Wolverina. I ja wypuszczam Pokemona latającego na Pokemona elektrycznego. No naprawdę... Co? Nie, nie chciałem podejść, żeby była podwójna walka, a podeszłem, a podeszedłem, no. No dobra. Kisiel, ty użyj y, Psybeama na Gurdurze, a ty użyj y, R K T na nim. Y, dobra, ty użyj Psybeama tu, a ty użyj R K T, R K T-ra. A R K T działa ogólnie? A, R K T działa na dwóch, okej. Znowu Psybeam, a ty użyj znowu R K T-ra.
Ha, czemu nie możesz zaatakować? Dobra, to użyj... A, możesz użyć Water Pulse'a przecież. <laughs> W sumie zapomniałem o Water Pulsie. Nasty Plot, ale już ci nie będzie potrzebny ten Nasty Plot. Ty chamie jeden pod... chamy podłe. Wszystko ta gra... Ajeju, ale tak teraz w sumie... Nie wiem, czy to z mojej winy ten Pokemon zginął, czy... To jest cały czas ta sama droga, tak? Tak, tam jest miasto, to jest to samo, cały, cały czas ta sama droga. Oj, nie, nie, nie wiedziałem, że z tą będę musiał tutaj walczyć. Selbe, Sableye. Nie wiem, jakim ty jesteś typem Pokemona. I dlatego się troszeczkę obawiam, bo totalnie nie kojarzę tego Pokemona. Użyjmy na niego surfa po prostu, dobrze, no. Użyjmy po prostu... O, ty jesteś akurat stalowy, to akurat wiem. I teraz tak w sumie nie wiem, gdzie mam się udawać. Wiecie co, bo boję się, że ten odcinek może być za długi, nie pamiętam, ile nagrywałem przed poprzednią część. Z tym o czasie. No w tym odcinku straciliśmy Wolverina, no naprawdę zostawcie znicz dla Wolverina, jeżeli oglądacie tą końcówkę, zostawcie znicz, zostawcie łapkę w górę, pod ostatnim filmem z pięciu ciekawostek rozwaliliście, rozwalacie kosmos, na razie jeszcze, bo to ten film naprawdę się zaczyna puszczać o Greninja Asha, więc pod tym odcinkiem także zostawcie masę łapek w górę dla Wolverina, aby mu się tam dobrze spoczywało w niebie, bo on akurat zasługuje na to. A w tym momencie ja was wszystkich żegnam, trzymajcie się, cześć!